Zakończona niepowodzeniem bez powodu.
Jest.
To kurwa! Ej, co to ma być? Siema, siema, tu MrDannyX for the win, a w dzisiejszym odcinku już trzecim z Githelloxem będziemy grać współpracę z Battlefielda 3.
Tak jest, witam serdecznie, lecimy dalej z misjami.
Ta, będzie już tylko lepiej, bo nie będzie helikoptera. Dobra.
Z tym helikopterem to nieźle było, nie?
Ta. Lecimy. Tutaj tumba. Dobra, który?
Dobra, ja biorę po lewej.
Po lewej? No dobra. Tak na wszelki strzel dwa razy jak już.
Dobra.
To 3, 4. Powiedziałeś kurwa lewy! A ja zrozumiałem, że ten lewy, co się na tym opierał. Dobrze, jest, jest. Ale mnie wkurwia to.
No trafiłem go. <laughs> Myśmy rzekaczem z tłumikiem zapierdzielali, widzowie.
No, który?
Ja z tego znowu po lewej.
Dobra, to 3, 4. Ale synchro.
Ale lekko za wcześnie strzeliłem.
Gdzie tam za wcześnie? Synchro idealne.
No tak? No dobra, u mnie o sekundę za wcześnie. Dobra. To była milisekunda.
Let's go. Dobra, gotów?
A.
3, 4. Już nawet mam plan na to. Oj.
Aż dziwne, że oni nas nie wykrywają, jak oni tak się drą.
Musisz double killa zrobić jak już.
Czekaj. Dobra.
Gotów?
Ready jestem. A.
3, 4. Już ostatni. Który?
Dobra. Po lewej znowu.
Dobra, to 3, 4.
Serio?
Dobra, już trudno. Oj. Zabieram to.
Ładnie.
Dobrze, pani dziejaszku, zapraszamy. A mogę go zranić? Aha, on... Nie da się go zranić w jakikolwiek sposób.
O, jest akaczek. Rakacza, widzowie.
Nie zganę, żeby... Stop, nie ruszaj.
Chodź, chłopie, chodź, chodź, czysto jest. My tu pilnujemy, chodź.
Czy ja dobrze... Czekaj, weź nie ruszaj. A nie, dobra, bez tłumika.
No. No dobra, no niech ci będzie. Na twojej nagrywce będzie widać.
Do środeczka. Tak. Dobra, to ja sobie bierę siop.
O, zmiana broni. Ciekawe.
Dobra. Palaj.
Chłopak, uważaj! U, panie.
Ja lubię z maszynówek grać.
Nie, ja też lubię, ale snajperka to jest mój main, nie? Call of Duty też na przykład. Jak grałem, to zawsze snajpa jest. Bo snajpa zabija na hita, nie? To jest ten plus.
Nie zawsze.
No zależy. Ale w większości. Oni się właśnie zabili.
Nie, ja im granat rzuciłem.
No.
Ej! Co to ma być? Proszę mnie tutaj wypuścić. O nie...
Co ty robisz?
No on nie przez to... Wyważył mną... <laughs> Ja pierdzielę.
Lepiej uważaj. Wygląda, jakby tu byli.
Bo tu są.
Skąd ty to możesz wiedzieć? A no tak, przechodziłeś już tą misję. Tak.
Prawy budynek, pierwsze, drugie piętro.
Tak ściągnięty. Prawy budynek, pierwsze, drugie piętro, tak?
Ta, ale już się ich pozbyłem.
Widzę. Został. Chodźmy.
O, czyżby to teraz? Chodzimy.
A.
No kurde.
O kurde, widzowie. Zawsze coś innego, widzowie. W pierwszym odcinku rozwaliliśmy czołga. W drugim odcinku
Helikopterem rozwalaliśmy wszystko.
helikopterem.
A tutaj Humvee z 50.
A w trzecim odcinku jedziemy Hummerem i walimy z 50.
Mina. Co z... Nie, nie jedź tu.
No i zaczyna się. Jesteśmy pułapkę, widzowie, chyba.
Strzelaj gdzie się da, strzelaj gdzie się da. Super pomysł, ja tam pójdę, a ty mnie osłaniaj.
Dobra. Dawaj.
Raz, dwa, trzy. Idę.
Idą, uważaj. To była pułapka. Skąd? Tam idą.
Zero obrażeń. <laughs> Haha.
Tutaj.
Wystarczy, że ja wsiądę i jedziemy dalej.
Zniszczymy auto. Mówię. To jest frajer.
Jedziemy dalej. Jedziemy stąd, a nie.
Idziemy, let's go. Udało się. Widzowie, wybrnęliśmy z tej pułapki.
Instant.
Udało się.
Co ja właśnie zrobiłem? Szybko, póki jeszcze jesteśmy, strzelaj w wyrzutnie rakiet.
Co tam jest?
O.
Cholera, walwnie!
Aj, kurde.
Cholera, nie zdążyłem.
Dobra, pora zmienić na
O, panie granat! Do garażu, do garażu, do garażu, szybko!
snajpę. Na snajpę pora zmienić.
Jestem w garażu, bezpiecznie.
Poczekaj. <laughs> Musiałem. Zakończona niepowodzeniem, bo powód...
O, jest!
To kurwa! Ej, co to ma być? Co to miało znaczyć? Ej, jeszcze jeden! <laughs> Co to?
Co to było?
Ej! No co to za scam? Przesuń dupsko. Dach budynku przed nami. Dach budynku Irakui Union. Oho!
Padł.
Przyleciał Buzzard.
Oj, oj, oj.
Dobra.
No.
Udało się, widzowie, chyba. Mi się wydaje.
Oj, nie tu. <coughs> Przepraszam.
Leci po nas Helka, let's go.
Idziemy.
Mamy to.
<laughs> Let's go! Jeszcze granat na pożegnanie.
No i mamy to, widzowie.
No i dobrze, mam nadzieję, że odcineczek się spodobał. Zostawcie sub, like, komentarz i u mnie, i u Githelloxa. I siema!
Siema.